I cieszę się bardzo, że bardzo dużo ludzi przybyło. Jednak niektórzy są z tamtych stron, z naszej Wileńszczyzny, tylko nie chcą się przyznać, bo się zadomowili tutaj na Warmii i Mazurach.
Ostródzkie Kaziuki to również jarmark, podczas którego można było spróbować wileńskich potraw, kupić wyroby z gliny i oczywiście palmy prosto z Wileńszczyzny. Na zaproszenie Włodzimierza Brodiuka w Ostródzie 20 lutego gościł konsul generalny Ukrainy w Gdańsku Myron Jankił. Starosta ostródzki uważa, że po Euro 2012, które nasz kraj organizował z Ukrainą, przyszedł czas na dalszy etap współpracy.
I dzisiaj to jest duży partner. Partner na wschodzie jest dla nas bardzo ważnym partnerem nie tylko Ukraina, ale również i Rosja, Litwa i być może Białoruś, której de facto nawet nie znamy, a już jestem po rozmowach z konsulami i będę chciał ich ściągnąć tutaj do Ostródy, do powiatu ostródzkiego, bo de facto zależy mi na przedsiębiorcach.
Starosta ostródzki i konsul generalny Ukrainy w 2013 roku chcą rozszerzyć swoją współpracę. Już w marcu będziemy świadkami wspólnych projektów. O samej Ostródzie Myron Jankił ma dobre zdanie.
W Ostródzie zawsze się odbywa dużo przedsięwzięć takich ciekawych, potężnych i wystawy, i spotkanie międzyregionalne, przyjazd na przykład z Ukrainy delegacji z towarzyszących regionów. I Ostróda staje się takim centrum ciekawym takiej współpracy polsko-ukraińskiej i z innymi państwami. I w planach naszych są dużo takich wydarzeń i wystawa ukraińskiego malarza w marcu, i w marcu będzie wystawa, która poświęcona dziecięcym zabawkom, tak, ogólnopolska.
Konsul generalny ma m.in. za zadanie wspieranie rozwoju stosunków handlowych, gospodarczych, kulturalnych oraz naukowych pomiędzy oboma państwami. Myron Jankił podczas swojego jednodniowego pobytu w Ostródzie zdążył zwiedzić Arenę Ostródę, miejsce, w którym spotykać się mają przedsiębiorcy z różnych branż.
Ostróda geograficznie bardzo wygodno położona, bo jest i na siódemce, i do Kaliningradzkiego obwodu, i do innych województw, do Gdyni, Gdańska, do Elblągu, który ma duży port. I Ostróda Ja tak myślę, że będzie rozwijać ten wystawienniczy biznes, turystyczny biznes i nie tylko. I dużo ukraińskich przedsiębiorców mogą nie tylko sprzedawać, handlować, ale i odkrywać, zakładać tutaj swoje przedsiębiorstwa.
Jedno jest pewne, w powiecie ostródzkim brakuje miejsc pracy. Przedsiębiorcy są pilnie poszukiwani. Każde nowe miejsce pracy jest na wagę złota. Być może spotkania starosty z konsulem generalnym Ukrainy przyniosą efekty w postaci pojawienia się przedsiębiorców z Ukrainy na terenach powiatu ostródzkiego.
Od zakończenia renowacji zabytkowego budynku Liceum Ogólnokształcącego w Ostródzie minęło już kilka miesięcy. Mieszkańcy powiatu oprócz szkoły średniej odnajdą tu też rozpoczynającą swoją działalność bibliotekę powiatową. Placówka na razie dużą ilością pozycji nie może się pochwalić, jednak nastawia się na nowoczesne formy prezentowania literatury.
Książki w nowoczesnej formie. Mam na myśli audiobooki oraz e-booki. Jesteśmy właśnie teraz w trakcie przygotowywania projektu, w którym budujemy bazę około 1000 audiobooków oraz e-booków. Także w ten sposób chcielibyśmy przede wszystkim zwrócić się do mieszkańców powiatu ostródzkiego.
Dodatkowo gromadzony księgozbiór będzie związany z regionalnością, czyli historią powiatu ostródzkiego oraz województwa warmińsko-mazurskiego. Placówka chce stać się ogniwem, które scali do wspólnej współpracy inne biblioteki z terenu powiatu ostródzkiego.
Specyfika Biblioteki Powiatowej polega na tym, że zajmuje się ona szeroko rozumianą współpracą z publicznymi bibliotekami samorządowymi na terenie powiatu. Jej działalność jest jak gdyby ponadlokalna. Będziemy udzielać wsparcia merytorycznego 9 instytucjom na terenie naszego powiatu. Wśród nich są tak nowatorsko i naprawdę prężnie działające biblioteki, co warto podkreślić, jak Miejska Biblioteka Publiczna w Morągu czy Miejska Biblioteka Publiczna w Ostródzie.
W bibliotece oprócz możliwości korzystania z tradycyjnego, jak i nowoczesnego księgozbioru będzie można skorzystać z nowoczesnego sprzętu komputerowego oraz multimedialnego. Biblioteka przy ulicy Drwęckiej w Ostródzie nie będzie jedynym miejscem, w którym mieszkańcy powiatu będą mogli korzystać z takich usług.
Projekt ECUP, na który również pozyskaliśmy dofinansowanie, to jest projekt o wartości 0,5 miliona złotych, zakłada zakup nowoczesnych form czytelnictwa, czyli audiobooków, e-booków i takie właśnie będą dostępne tu w Bibliotece Powiatowej.
Zasoby Biblioteki Powiatowej będą teraz systematycznie gromadzone. W miarę możliwości mają być pozyskiwane też nowości wydawnicze, tak aby placówka stała się też alternatywą dla innych tego typu instytucji działających na terenie powiatu ostródzkiego.
Jedynie 8 szkół gastronomicznych w kraju posiada umowę partnerską z Europejskim Stowarzyszeniem Kucharzy Euro-Toques. Ta młodzież właśnie wykonuje deser pod okiem przedstawiciela tejże organizacji. Zespół Szkół Zawodowych imienia Sándora Petőfi odwiedził Krzysztof Gradzewicz. Powody wizyty szefa kuchni w ostródzkiej placówce były dwa. Oto pierwszy. Nowo otwarta pracownia gastronomiczna, przeznaczona dla uczniów kształcących się w zawodach kucharz, technik żywienia i usług gastronomicznych, technik hotelarstwa oraz kelner. Głównym inwestorem pracowni jest Starostwo Powiatowe. Powód drugi. Podpisanie porozumienia ze stowarzyszeniem. Szkoła znalazła się w gronie szczęśliwców posiadających umowę z najlepszymi kucharzami w Europie.
Nasi uczniowie będą mogli praktykować, wykonywać zajęcia gastronomiczne pod okiem tych kucharzy, zarówno na terenie naszej szkoły, w pracowniach gastronomicznych, jak i również w restauracjach, w których oni pracują. To porozumienie daje też możliwość kontaktu naszej młodzieży i zapoznawania się naszej młodzieży od tychże właśnie kucharzy o nowych trendach gastronomii, o tym, w jaki sposób należy dbać o tradycje kulinarne, o tym, w jaki sposób należy dbać o zdrową żywność. Inną taką korzyścią jest to, że stowarzyszenie to obliguje się, że jego przedstawiciele będą zabierać naszych uczniów do restauracji w innych krajach europejskich, w których pracują przedstawiciele tego stowarzyszenia.
Dla szkoły to bardzo ważne wydarzenie. Podpisane porozumienie pomoże w pozyskiwaniu nowych uczniów. Wkrótce rusza promocja placówek ponadgimnazjalnych. Z każdym rokiem na listach pojawiają się nowe kierunki, które z zainteresowaniem są wypatrywane przez gimnazjalistów. Tu stawia się na gastronomię. To nawet dobrze, turystów w regionie przybywa, a wraz z nimi i hoteli. Ważne, żeby te wszystkie inicjatywy przekładały się w przyszłości także na zarobki, ale tego to akurat nikt młodzieży nie jest w stanie zapewnić.
Na co dzień ci młodzi ludzie oprócz swoich szkolnych obowiązków czy zajęć pozalekcyjnych spośród swoich rówieśników i kolegów wyróżniają się tym, że w wolnym czasie pomagają innym. Uczestniczą w zbiórkach żywności, są zaangażowani w różne ogólnopolskie akcje czy pomagają swoim rówieśnikom w nauce. 4 marca w Centrum Użyteczności Publicznej odbyła się gala Powiatowego Samorządowego Konkursu Nastolatków Ośmiu Wspaniałych.
Ten rok jest szczególnie ważny, ponieważ w tym roku odbywa się 20. edycja konkursu Ośmiu Wspaniałych. Ta edycja jest edycją Miasta Stołecznego Warszawy, natomiast 19. będzie już edycja ogólnopolska, której zakończenie będzie w Rzeszowie w czerwcu 2013 roku. Powiat Ostródzki zrealizował w tym roku 11. edycję, więc faktycznie historia już długa.
Podczas tegorocznej gali jury przyznało tytuł Wspaniały Powiatu Ostródzkiego następującym osobom: Paulinie Antoszewskiej, Milenie Ciuba, Patrycji Grzywacz, Paulinie Guzal, Joannie Włodarskiej. Podczas gali przyznano również wyróżnienia następującym wolontariuszom: Cezary Klimek, Aleksandra Miazga, Wioletta Skrajda, Szkolny Klub Wolontariatu przy ZZIO imienia 9. Drezdeńskiej Brygady Artylerii w Morągu.
W tej chwili w powiecie ostródzkim jest 9 klubów ośmiu młodzieżowego wolontariatu skupiających prawie 200 wolontariuszy i co jest również bardzo ważną rzeczą, że deklarację współpracy z młodzieżą mam od 23 nauczycieli, bo zajęcia te formy wolontariatu odbywają się w ramach zajęć pozalekcyjnych, uzupełniają program wychowawczy szkoły.
Laureatem 11. edycji powiatowego konkursu nastolatków Ośmiu Wspaniałych została Patrycja Grzywacz. W dniach od 5 do 10 marca w Berlinie odbywały się największe na świecie targi turystyczne, na których nie mogło zabraknąć naszych przedstawicieli. Powiat Ostródzki wspólnie z powiatem elbląskim i miławskim promowali krainę kanału elbląskiego. Magnesem przyciągającym zwiedzających do naszego stoiska, podobnie jak w latach ubiegłych, była ciesząca się popularnością makieta pochylni Oleśnica. Pracownicy Biura Promocji Powiatu Ostródzkiego oprócz promocji kanału zachęcali wszystkich do obejrzenia rekonstrukcji bitwy pod Grunwaldem oraz Mistrzostw Świata w siatkówce plażowej w Starych Jabłonkach. Dlatego na zwiedzających czekały przewodniki, mapy, prezentacje oraz filmy. Samorząd Powiatu Ostródzkiego reprezentowali na międzynarodowych targach turystycznych starosta ostródzki Włodzimierz Brodiuk, Prezydium Rady Powiatu w Ostródzie oraz radni Rady Powiatu w Ostródzie. Powiat Ostródzki rozpoczął nową inicjatywę, dzięki której studenci Uniwersytetu Trzeciego Wieku w Ostródzie mogą poznać samorząd powiatowy w Polsce. Pierwszy wykład poprowadził starosta ostródzki Włodzimierz Brodiuk, który przybliżył zebranym historię Urzędu Starosty, która sięga XII wieku. Na spotkaniu starosta przedstawił słuchaczom reformę administracyjną oraz zadania stojące przed powiatem wynikające z ustawy.
Dumny byłem, że te 55 minut, te spotkania z nimi również było dla mnie lekcją. Lekcją pokory, lekcją przekazania im swojej wiedzy.
Podczas kolejnych wykładów studenci Uniwersytetu Trzeciego Wieku będą poznawać losy ponad dziesięcioletniej historii powiatu ostródzkiego, który na mapę administracyjną Polski został przywrócony dzięki reformie administracyjnej z 1999 roku. Cykl spotkań ma także pokazać zadania oraz wyzwania stojące przed tym szczeblem samorządowym.
Przekazałem o informację o powiecie. Pokazałem drogę, nie swoją, ale powiatów w dziejach Rzeczpospolitej Polskiej. I dzisiaj wiem jedno. W każdym miejscu, w każdej godzinie z tak fantastycznymi ludźmi będę się spotykał na pewno.
Wykłady organizowane przez Starostwo Powiatowe w Ostródzie dla studentów UTW są kolejnym przykładem owocnej współpracy pomiędzy samorządem a organizacją pożytku publicznego. Dlatego podczas spotkania starosta ostródzki Włodzimierz Brodiuk podziękował za dotychczasową pięcioletnią współpracę.
Starosta ostródzki Włodzimierz Brodiuk 19 marca spotkał się z trójką ratowników medycznych, którzy w ubiegłym roku wywalczyli tytuł Mistrzów Polski.
Dzisiaj jest czas na podziękowanie. Dzisiaj jest czas na to, żeby tym ludziom, młodym ludziom, <clears throat> którzy dzisiaj ratują drugiego człowieka, przecież to są zawodowcy, wygrywają Mistrzostwo Polski, a być może za chwilę Mistrzostwo Świata. Trzeba im podziękować. Podziękować za to, że są z nami i są z Ostródy.
Zarząd Powiatowego Zespołu Opieki Zdrowotnej w Ostródzie podjął wstępną decyzję o zaadaptowaniu budynku, który znajduje się przy szpitalu. Prace remontowe mają ruszyć od maja 2013 roku. Szacunkowy koszt tej inwestycji to około 300 tysięcy złotych. W budynku przeznaczonym do remontu ostatnio mieściło się laboratorium i poradnia leczenia uzależnień. Ratownicy chcieliby, żeby w nowych pomieszczeniach znalazło się miejsce na kuchnię.
Bardziej chyba dokucza nam to, że myślę, tam by można było zrobić miejsce kuchenne, gdzie można by było sobie powiedzmy posiłki przygotowywać jakieś gotowe na ciepło, a nie gdzieś pogrzewane z mikrofali. Bardziej nam chyba tego brakuje, bo na podstacji na przykład u nas w Gierzwałdzie jest takie coś, tam chłopaki mogą sobie coś robić, no u nas tego no, brakuje, no, nie ma jakby pomieszczenia do tego. Tam jakby ten, to można by było zrobić, to by było plusowe.
Kamil Przechocki, Łukasz Chyliński i Piotr Sadowski tytuł Mistrzów Polski mają już w swoim dorobku. Ratownikom marzy się wyjazd na Mistrzostwa Europy. Podczas zawodów mają możliwość sprawdzenia swoich umiejętności na tle innych.
Czy Mistrzostwa Europy no, mamy w planach, tylko fakt faktem, no, jest to jakiś tam większy koszt, bo wiadomo, są to Czechy, są to Słowacja, są też i z świata gdzieś tam dalej, no ale jakby to dalszy plan, czy sponsorzy potrzebni. Myślę, że miło by było, z tego względu, że odciążyli też byśmy trochę szpital, no bo jednak nie są to koszty małe, tak, to nie jest 200, 100 zł, tylko to są większe, większe sumy za osobę, do tego dochodzi paliwo, wynajem karetki, więc jak najbardziej myślę, że tam każda suma nam pomaga i jakby ułatwia nam pracę w szpitalu, bo wtedy prezes też nie musi tej większej sumy pieniążków wydawać, tak.
Ratownicy mają do swojej dyspozycji trzy nowoczesne karetki, dwie podstawowe i jedną specjalistyczną, zaopatrzone w wysokiej jakości sprzęt niezbędny do ratowania ludzkiego życia i udzielania pomocy poza terenem szpitala.